Czechosłowację od Rzeczpospolitej Polskiej. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym inżynierowie tegoż państwa stanęli przed trudnym zadaniem, miano skonstruować coś, co miało być samochodem wielofunkcyjnym i który miał być konkurencją dla produkcji rosyjskiej. W tych oto okolicznościach, drodzy Państwo, zaczęły rodzić się produkty Tatry. No tak, Tatra Gebirge. W języku niemieckim to pas, pasmo górskie. Myślę, że w każdym sklepie spożywczym Tatra ma inne skojarzenie, ale cóż, najlepiej smakuje jako schłodzona. A Tatra osiemset pięć, zapotrzebowanie armii czechosłowackiej spore i dawno. Przy jednej z obron pracy magisterskiej, jak młody adept sztuki humanistycznej upierał się, że na terenie Czech obowiązuje euro. Łapiąc się za głowę, gdzie pani to znalazła? I kiedy rozpadła się Czechosłowacja, a pojawiły się na mapie dwie republiki, czeska i słowacka, cóż, signum temporis kończącego się dwudziestego wieku. A co przyniesie dwudziesty pierwszy? To tylko wołanie na puszczy.